Cześć widzowie, dzisiaj jestem w Bloxburgu i będzie film z edycji świątecznej. I teraz idziemy do naszego domku, trochę go zdobiłem na święta poza odcinkiem i kupiłem samochód, który się zbagował. O, jest nasz samochód. Tu mamy taki domek. Mamy choinkę w środku. I kupiłem również taki tu i jeszcze piecyk. Znaczy kominek. No i musimy dzisiaj wydać więcej kasy, aby zrobić sobie basen. Na święta zrobimy sobie basen. Albo zrobimy sklep. Możemy zrobić sklep z dyniami, ale nie wiem, czy się da, więc na początku na razie zrobimy tylko basen. O, bo taki park wodny, więc gdybyście chcieli do takiego parku wodnego właśnie mojego przyjść, to wystarczy, że znajdziecie, poszukacie mojego domku w grze i obok będzie po dzisiejszym odcinku, może będzie już ten park. Więc ja tylko sprawdzę, czy się nagrywa. Tak, nagrywa się. To ja też muszę zjeść. Pyk. Ale chcę sobie sałatka, więc sałatkę też zjem. Dobra, pyk. Bo musimy sobie hunger doładować. Pyk, teraz trochę tego. Jemy sobie. A to można prezent brać, fajnie. Dobra, musimy jeszcze coś zjeść, bo jestem trochę głodny. Może sobie to zjemy. Przy okazji obejrzymy sobie telewizor. Aby trochę fani sobie poszło do góry, ale nie wiem, czy właśnie z telewizora właśnie idzie fani, czy to tylko idzie z książki. Więc po prostu zaraz pójdę po książkę, bo ja nie widzę, że fani mi nie idzie. Pójdę po książkę i będziemy dalej. Dobra, tu mam książkę jakąś.
Trochę to fajnie się podrośnie. Pyk. To właśnie nasz piękny, świąteczny domek. Zrobię też tutaj ścianę na niebiesko, żeby ładniej to wyglądało. I nasz basen będzie tutaj gdzieś. Pyk. Fajny się jakoś tam ładuje. Czemu się na dach wejść? Tak z książką na dach. Ej, ej, ej. I stoimy sobie na dachu. Tu ogólnie powinien być balkon. Ale tak nie możemy zrobić drugiego piętra, chyba że... Dobra, jak wejdę w build mode'a, to kosztuje 300 robuxów. Multifloor. Floor. Dobra, kupuję to, trudno. Muszę mieć to drugie piętro. Ale na razie musimy usunąć dach. Oj, co ja zrobiłem? Build mode. O, i cały dach się naruszony nawet. Dobra, dobra. Teraz build. Roof to był dach, tak. Dobra. Ale że się tu nie zrobił, dobra. Pyk i pyk. Mamy gotowe. Teraz fence'y. Wallsy znaczy. Teraz zaraz będą wallsy. Bo to możemy teraz budować.
Tak. Mamy taki mały balkon może. Tak. Tylko to jest ściana, właśnie nie powinno być. Dobra, bo coś źle zrobiłem wszystko. Build. Teraz bierzemy sobie wallsy. Pyk. Oj, nie mogę tego właśnie zrobić. Właśnie czasami mnie denerwuje to, że te ściany się tak właśnie dziwnie robią. Zawsze mnie denerwowała robienie sufitu. Ale ostatnio coś łatwo idzie z tym sufitem. Dobra, tu będzie jeden pokój. Tu będzie łazienka. Tu będzie sypialnia, bo to na dole usuniemy. Może w następnych odcinkach ktoś ze mną zamieszka, zobaczymy. I dla was niespodzianka kto. No i tu jeszcze zrobimy taki jeden duży pokój. A teraz zobaczymy, co będzie. Dobra, teraz cancel. I jeszcze jak się... I teraz jeszcze musimy znaleźć schody, bo nie będzie wyjścia na górę. Tylko mam nadzieję, że nie będą takie drogie. 250 na to jeszcze mnie stać, ale na dach już nie będzie mnie stać. Znaczy takiego czegoś to nie chcę. Takie normalne schody za 300, ale nawet 300 nie ma. Dobra, no to widzowie, musimy niestety jechać do pracy. Wsiadamy w samochód, no i jedziemy. Dobra, pyk. Patrzymy się nagrywa. Dobra, zdążymy jeszcze w tym odcinku. I wykręcamy. Chyba w tę stronę do miasta się jechało, tak, chyba tak. Dobra, bo w dzisiejszym odcinku bardzo ważne by było i fajne zbudowanie tego właśnie drugiego piętra. I może zrobienie jakiegoś tła, jakby to powiedzieć, tła. I zrobienie następną. I poczekaj, zaparkujemy sobie, ale chyba jedziemy tak, będziemy w tej pracy, dobra. Moim samochodem będzie szybciej to rozwozić niż tym motorem tak naprawdę. No.
A nie mogę tym samochodem, to on niech tu zostanie, dobra. Chodzimy. Jest napisane, że tu nie można parkować, ale trudno. Jedziemy, dobra. Tego człowieka, co chce pizzę. Dobra, tu jest. Dobra. Mam 98 za jedną pizzę, nawet to jest dużo. Przejdziemy tu obok Mikołaja. Dobra, skręcamy i bum. Kompletnie nie umiem tymi motorami <laughs> jeździć. Dobra, jedziemy dalej. O kolejną pizzę. I siup. Musimy trochę bardziej wykręcić. To D, S. Dobra. Jedziemy. Dobra, to chyba będzie gdzieś tam, bo tam zazwyczaj jak się dowozi pizzę jest tam. Dobra. Trochę wolno się tym skuterkiem jedzie. Są te góry nasze. Tutaj w Bloxburgu. Daleko ten gościu stoi? Chyba to tam on stoi, ale do końca nie widzę. A nie tutaj. Tak bez koszulki, proszę pana, wiecie, że zimno jest. No, nie wiem, czy my w taki sposób zrobimy tą pizzę, jak dopiero 196. Słabo. Tu nie zarobimy na tej pizzy, bo potrzebujemy tak przynajmniej 1000, aby to zrobić. To może trochę pojeżdżę tą pizzą, zrobię teraz cięcie, pojeżdżę trochę tą pizzą i się do was odezwę. Pa, pa! Znaczy, robię cięcie i zaraz się do was odezwę. Dobra, widzowie, zarobiłem tutaj 800 zł i teraz idziemy do innej pracy, bo ta się bardzo nie opłacała. Bo 800, znaczy opłacała się, no ale to też wolę do jakiejś innej pójść, może tu zarobię więcej, bo właśnie tutaj w kopalni miałem, jako miner miałem lepszy level i wtedy może szybciej to wyjdzie. Dobra. Tu jest wideo skopane, więc sobie zejdę na dół, na dole są najlepsze luty. Zazwyczaj da się niżej, da się.
Dobra, kopiemy. Ja sobie pozbieramy tutaj może tak z 500, nie no, z 1000 trzeba uzbierać, bo mamy tylko 1000, a 2000 to może mi wtedy starczy, no bo tak 2000 dużo to nie jest tak naprawdę. Ale może na wykończenie tam kawałka domu dam radę. I damy radę. I wiem, co zrobimy w tym dużym pokoju, bo jak zbierałem tą kasę, to zrobiłem cięcie. To wymyśliłem. Tam zrobimy taki pokój, gdzie będzie różne imprezy, będzie takie disco do tańczenia, będą jakieś głośniki, duży telewizor, ekran, fotele. Tylko to nie w dzisiejszym odcinku, bo nie mam tyle kasy, ale w następnym odcinku właśnie zrobimy tam salę taką i no zrobimy taką salę i może kiedyś urządzimy tę imprezę. Ale może w następnym odcinku już będę kimś innym. W tym odcinku, gdzie będzie ta impreza, może będzie kilka moich znajomych, więc będziemy mogli zrobić w miarę większą trochę imprezkę, nie? Taką, przygotuję jakieś napoje, jedzenie na odcinku następnym, a jeszcze następnym będzie właśnie ta impreza. Tak, kopiemy. Coś tu jest pode mną? Jest to normalny kamień. No dobra, mamy już 148, w miarę dużo, ale trzeba było zejść głębiej. Najlepszym sposobem jest kopać się pod siebie, ale zakopiemy się pod siebie. Dobra, no w miarę nie idzie tak źle. Żeby mieć ten level, żeby nie level 8, to już 9 nie dam rady, ale że dobrze idzie w tym wydobywaniu surowców, że już 171 mamy, no. To jest mało, bo potrzebujemy trochę więcej na dokończenie tego drugiego piętra. Upiemy się w dół. Pyk, pyk. Jeszcze niżej. Mam nadzieję, że nigdzie nie wpadnę. Kopiemy. Pyk. Widzowie, ja zrobię cięcie, zdobędę z 1000 i do was wrócę. Dobra, robię cięcie. Widzowie, już właśnie jestem. Zrobiłem to cięcie i tu pod ziemią znalazłem takiego kryształa, jak widzicie. I będę właśnie go teraz kopał. Już będę miał 1000. Mam 981, miał 1000 i wrócimy właśnie do domku i wyremontujemy go. Dobra. Powoli tak się kopie.
Pyk, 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 kopiemy, bym, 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 bym. Ale to mucho ode mnie lecą, będę musiał się umyć. Dobra, jeszcze jednego też wykopiemy, bo już jest, już tak po drodze jest, a jest, one dają dużo. To będę miał 1100 i tu jest prawie 100 w tych moich pieniądzach, co mam przy sobie. To będzie teraz 2200. I wtedy będzie super, jak będzie 2200 tych właśnie kasy w Bloxburgu. To właśnie zaraz sobie ten domek zrobimy, ale już tej sali, jak mówiłem, nie zrobimy. And shift. Dobra, wychodzimy, pyk, pyk, pyk. No i mamy. Teraz musimy tylko World, mody, skills, to my house, go to my house. Dobra, loading. Loading. Dobra. Ładuje się. Powolutku. Mogłoby się to szybciej ładować. Pyk, pyk, pyk. O, jestem. Chodzimy. Najpierw do łazienki. Zapalimy światło, ale mało jak siedzę. Dobra, pyk. Higiena nam się robi. Ale pod prysznicem powinno być szybciej. No, szybciej od razu idzie. No i trochę energia. To dobrze, że trochę ta energia idzie. Jak się myję. Nie wiem dlaczego. Robimy sobie higienę na 100. Jeszcze 2 minutki będzie trwał film. Dobra. Tak. Chodzimy. Idziemy coś zjeść. Może coś sobie zrobimy. A może sobie to weźmiemy po prostu. Chyba muszę to na porcję brać. Lecę. Dobra. Nie po jednym. Dobra, jemy, a mam. Dobra. Bierzemy to.
Damy przy okazji. Energia zrobi. Dobra, wydaje mi się, że możemy już do Build Mode'a iść. I robimy tą górę. Build, dobra. To było chyba stairs, tak. Ja te schody muszę na dole wstawić. Dobra, jestem w domu, dobra. Te schody mogły być tu tak naprawdę. One nigdzie nie mogą być, nie wiem właśnie dlaczego to się wcięło. Powinno się dać. Właśnie te schody powinny być... A, bo jak robiłem dziurę, to chyba powinienem to zrobić. Teraz jestem na dole. Schody nigdzie właśnie chcą wejść. Gdybym kominek trochę kanapę przesunął, przydałoby się ją. Widzowie, ja już będę dzisiaj kończył ten odcinek. Zrobię to poza odcinkiem. I pokażę. Nie będę góry dekorował, tylko zrobię te schody. A teraz pa pa!